Witajcie na kanale Akta Zbrodni. Dzisiaj zanurzymy się w mroczną sprawę, która wstrząsnęła Krakowem na przełomie wieków. Zabójstwo Katarzyny Zowady, znane pod kryptonimem Skóra. To historia pełna tajemnic, która przez ponad dwie dekady dręczyła śledczych i wstrząsała opinią publiczną. Był grudzień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Kraków tonął w przedświątecznej magii. Ulice Starego Miasta migotały światłami, a Kazimierz, ta artystyczna dzielnica, pulsował życiem. Katarzyna Zowada, dwudziestotrzyletnia studentka religioznawstwa na Uniwersytecie Jagiellońskim, była typową młodą krakowianką. Urocza, pełna pasji do książek i podróży, mieszkała w skromnym mieszkanku na ulicy Berka Jozelewicza. Miała plany na przyszłość, marzenia o karierze badaczki kultur i bliskich przyjaciół, którzy wspominają ją jako osobę o niebywałej empatii. Ostatni raz widziano Kasię szóstego grudnia, w Wigilię Świętego Mikołaja. Wyszła z domu około godziny osiemnastej, ubrana w czarną kurtkę i dżinsy, kierując się na spotkanie z przyjaciółmi w okolicach Plant. Rozmawiała z matką przez telefon, obiecując szybki powrót, ale nie wróciła. Początkowo rodzina myślała, że to tylko młodzieńczy wybryk, impreza, która się przedłużyła. Po kilku dniach niepokój przerodził się w panikę. Zgłoszenie zaginięcia trafiło na policję, a Kraków zaczął szeptać o kolejnej zaginionej studentce. Przełom przyszedł dopiero po roku, w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Pracownik kanalizacji czyszczący studzienkę na ulicy Księdza Jerzego Popiełuszki w dzielnicy Mogiła natknął się na makabryczny widok. W odpływie, zatopione w mule i resztkach, leżały fragmenty ludzkiego ciała. Torso kobiety, bez głowy, rąk i nóg, owinięte w plastikową folię. Eksperci z Zakładu Medycyny Sądowej szybko zidentyfikowali ofiarę. D N A potwierdziło, że to Katarzyna Zowada. Ale co szokowało najbardziej? Ciało zostało precyzyjnie poćwiartowane, a skóra w niektórych miejscach zdjęta, jakby sprawca chciał ukryć tożsamość lub coś gorszego. Kryptonim Skóra narodził się właśnie z tej przerażającej cechy zbrodni. Śledztwo ruszyło z impetem, ale szybko utknęło w martwym punkcie. Kraków w tamtych latach nie miał doświadczenia z tak wyrafinowanymi morderstwami. To nie był typowy seryjny zabójca z nożem w zaułku, lecz ktoś, kto działał metodycznie, z chirurgiczną precyzją. Policja przesiewała setki świadków, analizowała nagrania z monitoringu, choć wtedy kamer było jak na lekarstwo, i badała krąg znajomych Kasi. Podejrzenia padały na jej byłego chłopaka, kolegów ze studiów, nawet na przypadkowych przechodniów. Sprawa trafiła do archiwum, ale nie na długo. W dwa tysiące dwunastym roku po nowych technologiach D N A wznowiono dochodzenie. I wtedy pojawił się on, Robert J. Czterdziestokilkuletni mieszkaniec Krakowa, mechanik samochodowy z podkrakowskiej miejscowości.
Co go połączyło ze sprawą? Jego D N A znaleziono na worku foliowym, w którym spoczywały szczątki. To nie był przypadkowy ślad. Pasował do profilu genetycznego z miejsca znalezienia. Robert J. znał Kasię luźno, z widzenia. Oboje kręcili się w tych samych krakowskich kręgach, może kiedyś zamienili słowo na imprezie. Ale motyw? Śledczy sugerowali impulsywny atak seksualny, po którym panika pchnęła go do makabrycznego ukrycia ciała. Robert zaprzeczał wszystkiemu, twierdząc, że worek mógł pochodzić z jego warsztatu, a D N A to zbieg okoliczności. Proces, który ruszył w dwa tysiące dwudziestym drugim, był jak rollercoaster. Prokuratura budowała oskarżenie na śladach biologicznych i zeznaniach świadków, którzy widzieli Roberta w okolicach Kazimierza tamtej nocy. Obrona grzmiała o błędach proceduralnych, o braku dowodu na morderstwo, bo ciało nie miało śladów duszenia czy ran kłutych. Eksperci debatowali, czy oskurowanie to celowy akt, czy efekt rozkładu w wodzie. W wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego zapadł wyrok. dwadzieścia pięć lat bezwzględnego więzienia. Ale to nie koniec. Apelacje sypią się do dziś. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Robert J. znowu stanął przed sądem, a jego adwokaci walczą o uniewinnienie, powołując się na nowe dowody, w tym wspomnienia świadków z dzieciństwa, które, cóż, kwestionują wiarygodność starych ustaleń. Sprawa skóry to nie tylko kronika zbrodni, to lustro dla polskiego wymiaru sprawiedliwości. Jak długo można czekać na prawdę? Czy Robert J. jest potworem czy kozłem ofiarnym? I co z fragmentami ciała Kasi, które nigdy nie zostały odnalezione? Głową, rękami, nogami. One wciąż milczą, gdzieś w zakamarkach Krakowa. Jeśli ta historia poruszyła Was tak jak mnie, dajcie like, subskrybujcie kanał i podzielcie się w komentarzach, co myślicie o wyroku. Czy wierzysz w winę Roberta? Do następnego odcinka Akta Zbrodni. Trzymajcie się i pamiętajcie, zło czai się bliżej niż myślisz.